Witajcie ponownie z terenu, słuchajcie, tym razem czyścimy rów z puszek, także tutaj jest sporo tych puszek. No, niektóre leżą oczywiście już na wierzchu. Część jest, zobaczcie, jaki tu jest gnój. Wszędzie puszki, dlatego jeżeli jest możliwość, to spróbujemy je jakoś dorwać, wyłowić. Ale wszystko jest, o, przymrożone. Jakoś sobie z nimi tutaj zaraz poradzimy. Może się uda je wyciągnąć z tego miejsca. No i co, słuchajcie, lecimy dalej. Tym razem jesteśmy już w innym miejscu. Jak widzicie na filmiku, puszki nadal są zbierane. Tym razem jednak postanowiliśmy, że będziemy zbierać również stalowe puszki. Oczywiście jest to nieopłacalne, ale no grosz do grosza, a będzie kokosza. Aczkolwiek przynajmniej będzie, prawda, posprzątana matka ziemia. Trzeba je jeszcze posegregować, alu osobno, metal osobno i kolejne pieniążki wpadają do kieszeni. A za chwilę zobaczycie podsumowanie z 2 godzin. Dokładnie, słuchajcie, 2 godziny zajęło nam zbieranie puszek. Tak więc zaczynajmy. Tak więc witajcie, jesteśmy już po zbiorach. Tak więc przeliczmy. Oczywiście są to, słuchajcie, mieszane puszki metal z aluminium, dlatego trzeba będzie posegregować za chwilę. Ale ogólnie mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 12,5 worka nazbieranych puszek aluminiowych oraz metalowych. Także zobaczcie. No jest trochę tego, prawda, sporo. <laughs> Trzeba to jeszcze wyczyścić i posegregować. No i tutaj też zobaczcie, wyszło trochę złomu. A jakieś takie rurki metalowe. Nie wiadomo, co to jest. I tutaj trochę złomu we workach, w worku właściwie. Tak więc dobra, słuchajcie, bierzemy się za robotę, bo sporo tego tutaj jest. Tak więc, <laughs> no jest co robić, prawda? Jest co robić. Dobra, lecimy z tym tematem.
Tak więc witajcie, drodzy widzowie, słuchajcie, jesteśmy już po sprzedaży złomu. I teraz tak, co tutaj mamy? Wszystko udało się uporządkować, oddzielić, odsortować i tak dalej. Złom stalowy. Złom stalowy, tutaj słuchajcie, żeśmy mieli kilka felg stalowych. I tutaj nam, słuchajcie, no liczono, no ogólnie jest wiadomo, złom po złotówce. Także wyszło tutaj, zobaczcie, 46 kilo. Cena po złotówce za kilogram to wyszło, słuchajcie, 46 zł. Tutaj macie złom stalowy, lecz to są, słuchajcie, puszki stalowe. No <laughs> to mówię, no słuchajcie, no śmiech nie pieniądz. Zaledwie 4 kilo po 10 groszy za kilogram, także to mówię, no to są akurat takie no, groszowe sprawy, aczkolwiek było 40 groszy, także no wiadomo, no słuchajcie, no pieniądz to pieniądz, prawda, przynajmniej matka ziemia jest posprzątana, te puszki nie będą gniły w ziemi. Następnie, słuchajcie, puszki aluminiowe, tutaj żeśmy mieli 8,5 kilo po 3,50. No to wyszło, zobaczcie, prawie 30 zł. No i tutaj zobaczcie, słuchajcie, złom aluminium. Tam było takie różne aluminium mieszane, również felgi były aluminiowe. I to wyszło, zobaczcie, 46 kilo po 3,10 wyszło 142 zł 60 groszy. To nam, słuchajcie, daje wspólną sumę do wypłaty 218 zł 75 groszy. Także naprawdę super, super wynik. Także zobaczcie, pieniądze leżą na ziemi, wystarczy się schylić, podnieść i macie całkiem niezły, niezły zarobek. No jak słuchajcie, na same puszki wczoraj w ciągu 2 godzin udało nam się uzbierać 8,5 kg. No tych stalowych nie liczę, bo to wiadomo, to jest śmiech, nie pieniądz. No ale słuchajcie, skoro udało nam się uzbierać 8,5 kg w ciągu 2 godzin, prawie 30 zł za to żeśmy dostali, no to ja uważam, że jest to świetny wynik. Choć niektórzy mówią, że puszek się nie opłaca zbierać. Ja mówię, opłaca się, bo zawsze, prawda, razem, gdy tu, słuchajcie, wszystko sumujecie, to wychodzi całkiem, całkiem niezła sumka z tego. No i co, słuchajcie, kolejne miejsce to będzie ponownie te wysypisko śmieci, gdzie jest dalej masa, masa, masa puszek. Na pewno tam wrócimy. Trzeba to będzie, słuchajcie, wszystko fajnie wyczyścić, cały teren. I zobaczymy dalej, ile uda się dozbierać kolejnych pieniążków. A być może też, słuchajcie, uda się dozbierać jakiś złom. Mam jeszcze inne miejsce też namierzone. Być może też tam coś będzie, no zobaczymy.
Także to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia, słuchajcie, i naprawdę zbierajcie złom, puszki, cokolwiek, bo naprawdę warto, warto, mimo że pewnie nie no, jesteście czy byliście wyśmiewani przez znajomych, przyjaciół i tak dalej, że zbieracie złom, słuchajcie, za przeproszeniem koło dupy mi to lata. Pamiętajcie, że to zbieracie dla siebie, a nie dla kogoś. A ktoś, kto wam tak mówi, to słuchajcie, zwyczajnie wam zazdrości kasę i tyle. Tutaj oczywiście, słuchajcie, nie to, żebym się chwalił tą sumą, ale fajna, fajna sumka. Naprawdę cieszy, cieszy oko. No i co, słuchajcie, odkładać do koperty na wakacje, <laughs> jak to się mówi. Ale o tym jeszcze będziemy rozmawiać. O ile nam wszystkiego nie pozamykają, są pewne plany, aby te pieniążki zarobione wydać w pewien sposób. Ale o tym jeszcze, słuchajcie, będziemy rozmawiać, bo już są pewne plany, co, jak i kiedy. Oczywiście, jeżeli nam wszystkiego nie pozamykają. Wiadomo, jak tutaj działa nasza polityka w kraju. Są pewne plany, ale to jeszcze, słuchajcie, do tego wrócimy. Zobaczymy, zależy jeszcze, ile uda się nam się dozbierać. Jeszcze brakuje parę groszy i słuchajcie, będziemy o czymś rozmawiać, ale to już, słuchajcie, w innych odcinkach. Także trzymajcie się, na razie i do zobaczenia. I zbierajcie złom.